Witam Was serdecznie. Kolejny dzień, czyli 7 marzec. Jesteśmy obecnie z Amelią już w San Pedro. To jest przystanek, którego nie planowałam, ale postanowiłam przyjechać na tą miejscówkę, bo znałam ją i uznałam, że jest mi w tym momencie troszeczkę ona potrzebna, bo kojarzy mi się z bezpieczeństwem. W Kartagenie, jak wiedzieliście, dzień wcześniej miałam problem z małolatami. Zmieniłam miejscówkę, ale fajnie się zaczął dzień. Zwiedziliśmy miasteczko. Ja szczerze nie lubię zwiedzać miast, no ale dobra. Jest to miasto i pierwszy raz udało nam się kupić kartkę dla Was w konkursie. Konkurs polega na tym, żebyście napisali miasto, które bardzo zapamiętaliście i dlaczego. Taki jakiś opis króciutki, czy tam według uznania. Tą karteczkę wyślę dopiero w Polsce. Nie będę jej tutaj wysyłać, bo nie wiem nawet, ile kosztuje wysłanie, ale podejrzewam, że trochę trochę kosztuje. Później poszliśmy z Amelią po tym, jak zwiedziliśmy miasto. Tam urywek macie w filmiku, kiedy szliśmy w kierunku ruin. I wszystko pięknie, fajnie, fajnie ten dzień miał się skończyć, bo mieliśmy te ruiny zwiedzić i już mieliśmy jechać w kierunku gór. Tam jakąś górę znalazłam, stwierdziłam, że pojadę tam. Ale niestety w tych ruinach okazało się, że na drodze stanął nam jakiś, no nie wiem, no tak jak Amelka, ja Amelkę uczę, że to są chorzy ludzie. Stanął po prostu mężczyzna w sumie taki, dla mnie on był, jego zachowanie było takie podejrzane. Dlatego jak już doszliśmy do tych ruin, stwierdziłam, że nie będziemy wchodzić między ściany ani jakieś tam pomieszczeniach, w których nie będziemy mogli wyjść. Więc postanowiłam iść, jakby przejść te ruiny i z drugiej strony wyjść na miasto. I pytam się po drodze Amelki, co ten pan robi. No powiedział, że idzie za nami. Chociaż szedł w przeciwną stronę. No ale dobra, zdarza się, że ktoś mógł się coś przypomnieć i tak dalej, no i się wraca.
Więc ja mówię, Amelka, wiesz co, to my wrócimy się z powrotem, bo ta część miasta, którą zobaczyłam, nie spodobała mi się. Takie jakby zabudowanie trochę slumsów takich innych, więc mówię, wracamy się. Wróciliśmy się. Ten gościu coś się do nas odezwał, pokazał coś takiego, czy zrobiłam mu, to jest znak, czy zrobiłam mu zdjęcie. To samo było pytanie wtedy, jak mamy tych dzieci przyszły, dlaczego filmuję i też to samo pokazywały. Więc już się zorientowałam, że to chodzi o zdjęcie. Ja coś tam mu pokazałam, że nie rozumiem i poszłam. No i poszliśmy w drugą stronę. Pytam się Amelki, co ten pan robi. Idzie znowu za nami, czyli co? Szedł w jedną stronę, zapomniał coś, idzie, znowuż idzie. No to ja mówię, wiesz co, Amelka, ja już nie zwiedzam tych ruin. Lepiej idźmy stąd jak najszybciej, bo coś jest to podejrzane. No i kiedy gościu już zobaczył, że my jednak się wycofaliśmy z tych ruin, że jednak nie wchodzimy do środka, zaczął biec za nami. To my w pędy <laughs> też z Amelką zaczęliśmy uciekać. I później się co okazało, teraz jej nie ma, dlatego to mówię, co się okazało. <laughs> Gościu opuścił spodnie, no i wiecie co robił. My uciekaliśmy. Do tego zaczął później, jak my byliśmy niżej, a on wyżej, zaczął rzucać kamieniami w nas. Więc szybciutko, szybciutko uciekaliśmy. No troszeczkę się wystraszyłam, ja i Amela w sumie o psa. Bo akurat Mini ma ruję i nie słucha nas totalnie. Więc my uciekamy, a pies sobie w najlepsze tam sobie wędruje, nie przejmuje się, że ktoś nas goni, że my uciekamy, że ją wołamy. No ale już nie miałam wyjścia, ja po prostu chciałam z dzieckiem uciec stamtąd, bo gościu z tymi opuszczonymi spodniami biegł za nami, bawiąc się tym wszystkim. Jeszcze miał siłę rzucać kamienie, no to zdolny. I w pewnym momencie zobaczyłam, że chce złapać Mini. No ale co? Pies nie słucha. Ale jednak Mini się tak wystraszyła, że go ugryzła. Gościu ją zostawił i w tym momencie ona <laughs> zrozumiała, że lepiej za nami biec. No i pobiegła. Wyskoczyliśmy na ulicę.
Zatrzymałam jakiś samochód, była tam jakaś kobieta. Szybko jej wytłumaczyłam, co się stało tam w ruinach. Ona zadzwoniła na policję i słuchajcie, w ciągu 4 do 5 minut 4 radiowozy były na miejscu i w pędem po dwóch policjantów w każdym radiowozie pobiegli w te ruiny szukać gościa. Ale wiadomo, że 4-5 minut to on już mógł wszędzie być. To już jest, też jest bardzo dużo czasu. Zostawiłam opis. No, żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia, bo naprawdę nie filmowałam w tym momencie, kiedy on, zresztą jak mówię, widziałam takie dziwne zachowanie, to bałam się nawet filmować go, bo mówię, może nas po prostu uderzyć albo cokolwiek, więc wolałam się wycofać. Ja w tej całej takiej przeżyciach to ja się cieszę, że ja Amelce bardzo dużo wcześniej tłumaczyłam, że tacy ludzie są dziwni, że trzeba na to wszystko uważać, na ich zachowanie. I ona to tak nie przeżyła. Ja chyba bardziej to przeżyłam, strach i to wszystko niż ona. Ona po prostu później ze mną rozmawiała i mówiła, że pan był chory. No ja mówię, tak, no pan był chory i po prostu tak się zachowywał i mówię, no nic na to nie poradzi. Więc jeszcze do tego policja też nas odwiozła pod kampera. Tam troszeczkę wytłumaczyłam, jak ten gościu wyglądał i opis dałam, ale nie postanowiłam znowuż nie składać zeznań, bo chcieli, żebym zeznania, ale mówię, że nie ma sensu. Dla mnie to jest, ja już do tego <laughs> miasta nie pojadę. Zresztą sami zdajcie sobie sprawę, czy to jest w Hiszpanii, czy to jest w jakimś innym kraju, czy w Polsce. Tacy ludzie się zdarzają. Spakowaliśmy się szybciutko w kamperze i pojechaliśmy w góry. Bardzo fajną miejscówkę znalazłam. Mam nadzieję, że coś tam, jakieś urywki Amelka nagrała, bo akurat nagrywała. Znalazłam też taki fajny placyk, gdzie można było te piękne widoki podziwiać, no ale niestety akurat jak zajechaliśmy, to takie wiatrzysko się zerwało, że nawet jak wyszłam na moment z kampera, to szybko wróciłam. Zwierzaki tak samo. Szybko poszły, jak poszły na spacer, tak szybko też wróciły. I tak stwierdziłam, że no nie ma sensu być w tych górach, jeżeli tak wieje. Mówię, trzeba jechać w jakieś, mówię, pewnie mówię, nad morzem też będzie wiało, ale mówię, już te kampery będą, już ja się poczuję bezpieczniej.
Więc stwierdziłam, że jedziemy i tak wylądowaliśmy w najbliższym miejscu, w którym w okolicy byliśmy, to było tak 26 km mieliśmy do San Pedro, więc stwierdziłam, że jedziemy do tego miejsca i tutaj spędzimy ten weekend, jakoś ogarniemy. Kupiliśmy też internet dzisiaj. Tutaj akurat, co tu pokażę, jaki o, zakupiłam taki internet. Tu jest w kółeczku zaznaczony. Też dam zdjęcia, czyli 30 gigabajtów za 20 euro. No jest 2000 minut. Później w opisie raczej tam wstawię też zdjęcia, gdzie kupiłam tą kartę, jak ktoś będzie w Hiszpanii, no bo nieraz jest tak, że się cały miesiąc jest w Hiszpanii, ale już zawsze jest ten internet taniej. I przypominam o konkursie. Teraz też się zaczynam zastanawiać, bo spotkałam po drodze tam kilka, niewiele, kilka kobiet. Fakt, że za wiele z nimi nie zamieniłam miejsca, jedynie kwestia obserwacji. Samotne kobiety jednak widzę, jeżdżą z dużym psem. Też zaczęłam o tym myśleć, bo rzeczywiście jednak strach jest czasami gdzieś tam się zatrzymać. No ale tak, pies kolejny, to jest kłopot. Później to wszystko trzeba o to zadbać, czyli na plażę, tu ograniczenia, jednak mini jeszcze możemy jakoś przenieść, później se siedzi na krzesełeczku i nie ma problemu. Mam też procę, więc chyba postanowiłam, będę musiała wypić sobie puszki jakiejś coli i zacząć ćwiczyć, strzelać z tej procy. Albo też się zastanawiam, już przed wyjazdem w ogóle się zastanawiałam, broń gazowa na naboje, ale nigdzie się nie dowiedziałam, jak jest, czy ta broń jest legalna w innych krajach Unii Europejskiej, no bo bałam się, że kupię taką broń, a później się okaże, że jeszcze mnie aresztują za tą broń, bo gdzieś tam w jakimś kraju ona jest nielegalna. Czy tam ta no broń na śruty, to nie wiem, czy to jest sens, no ale Do zobaczenia.